Bicie ładne i szybkie. Lewą rękę połóż na strunach, tak aby wydobywało się puste brzmienie. Bicie szybkie i ładne wygląda tak. Gramy raz na dół, troszeczkę do góry, na dół, znowu na dół, trochę do góry, trochę na dół, na dół, do góry, na dół, do góry. W szybszym tempie. Raz, taras, tas. Taras, tara, tara, raz. Taras, tas. Taras, tara, ra, ra, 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 raz. W szybszym tempie będzie brzmiało to tak. Raz, taras, tas, taras, tararara, raz, taras, tas, taras, tararara, raz, taras, tas, taras, tararara, raz, taras, tas, taras, tararara. Powodzenia!